Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za stówkę. Dziś mamy brylanty, mega linie na dobry rok. Extra 777, super linie, Askier, Fast Casha, Big Love, Lucky 7, pensja, ekstra pensja i czas na kasę. Zaczynamy od czasu na kasę z numerem 68. Jest 5, stuwa 5000, 20 zł 5 i 5000. Pensja 60. I w pensji jest 7 i 28. Jest 26. O, jest i 7. 25, 13, 35 i 3, a pod siódemką wpada dwójka. Ekstra pensja 11. 9, 17, 16 i 21. Jest 14, 25, 1, 11, 7, 4, 19, 22, 15 i ekstra pensja. Lucky 7, 13, w bonusie słońce, a tutaj 13 i 23, jest 25, 16, 28, 24, 22, 26, 18 i 14. Także tutaj nic. Big Love z numerem 14 i w Big Love'ie 32, 33, 15 albo 34. Jest 18, 31, 23, 22, 12, 21, 16, 17, 13 i 28. Fast Cash z numerem 33 i w Fast Cashu jest waliza Serce, klucz, cylinder, pierścień, korona, diament, wiśnie, a w bonusie uśmiech. Askier 49 i w asie biedronka kwiat, gwiazda muffin, biedronka podkowa, koniczyna słońce, dzwon kotwica, biedronka wiśnie i na koniec sejf i gwiazda. Super linie z numerem 25. Podkowa cytryna tęcza, biedronka moneta krab, rower wiatrak gwiazda, korona okulary rolki, balony motyl słońce, leżak ptak kości, sakwa arbuz, serce słoń. Także super linie przegrane. To może mega linie. Serce prezent tęcza wiśnie. Klapki cytryna biedronka łódź. Słońce rower sakwa pierścień. Lody arbuz naszyjnik podkowa. Winogrono flaming żółw piłka.
Pióro, aparat, zegar, kłódka. Klucz, ananas, kości, liść. Także tutaj żadna linia nie wpadła. Kontrolne MBD. Mega linie przegrane. Extra 777 z numerem drugim. I szukamy siódemki albo nawet paru. W pierwszej linii nie ma, w drugiej serce, garnek, safe, cytryna, bank, złoto, pierścień, dzwonek, worek, korona, ananas, gwiazda, worek, pierścień, cytryna, wiśnie, podkowa, serce, banany, truskawka, garnek, banknot, dzwon, arbuz, pik, podkowa, wiśnie, diament, ananas, banany, jabłko, winogrono, złoto, bank, pik, koniczyna i na koniec gwiazda, safe i diamenty. Także extra 7, 7, 7 bez trafień na dobry rok z numerem 24. I w styczniu jest 500 i 500 tysięcy, w lutym 10 i 10 tysięcy, w marcu 100 i 1000, kwiecień 1000 i 500 tysięcy, 500 tysięcy i 100 zł w maju, w czerwcu 10 zł i 20, lipiec 500 i 50, sierpień 50 i 10, wrzesień 500 i 1000, październik 20 i 200, listopad 100 i 200, w grudniu 10 tysięcy i 20. W premii jest tutaj płatek i w bonusie jest tutaj łyżwa, także na dobry rok przegrane. I ostatnia szansa zostaje w brylantach z numerem 10 z paczki. I w brylantach jest trofeum, zegarek, sejf, szminka, podkowa, perfumy, kapelusz, kapelusz i bransoletka, brylant, tron, kufer, kufer i świnia, Gra siódma prezent klucz. Ósma bransoleta zegar. Dziewiąta torba portfel. Dziesiąta worek kapelusz. 11. Kolczyk klucz. 12. Perła brylant. 13. Lustro, lustro i świnia. Moneta szminka. Tron dzwonek. Korona okulary. Bransoletka kolczyki. Okulary pierścień. Korona świnka. Portfel torba. Złoto podkowa. Trofeum perfumy. Czekolada prezent. Worek prezent. Czekolada lustro. Kolczyk garnek. Pierścień kufer. Naszyjnik, naszyjnik i garniec. Czekolada, moneta, gra 30, perła i dzwonek, a w bonusie jest trefl, także tutaj brylanty przegrane. Podsumowując dzisiejszy miksik za stówę, wygrana była tylko w pensji za 2 zeta, cała reszta zdrapek przegrana. Dzięki piękne za oglądanie, wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że tydzień się lepiej zacznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć!